Emocje są bardzo trudne do nazwania dla wszystkich w każdym wieku. Dorosły człowiek również ma kłopot z nazwaniem emocji. Każdemu z nas łatwiej odnieść się i odwołać do somatycznych odczuć. Boli mnie głowa, boli mnie brzuch, jestem nie w humorze, daj mi święty spokój. Z dzieckiem jest o tyle prościej, że dziecko jeszcze pewnych rzeczy nie, nie musi rozumieć, nie musi wiedzieć, ale czuje. Z dzieckiem bardzo dobrze jest pracować na konkrecie, czyli pokazywać mu zdjęcia rodzinne, powiedzieć: zobacz, tu jesteśmy z mamą, z babcią, zobacz tata, zobacz, co my tu wszyscy robimy, śmiejemy się, a kiedy ty się śmiejesz? A powiedz, a pamiętasz, kiedy ja się śmieję? A jak się nie śmiejesz, jak jest ci smutno, to co wtedy robimy? To jest na zasadzie konkretnych sytuacji pokazywania uczenia dziecka. Można zrobić planszę z różnymi buziami. Buzią wesołą, smutną, buzią zaskoczoną. Można kupić takie plansze w sklepie i w ten sposób dziecko uczyć. Dziecko ma kłopot z rozpoznaniem emocji drugiej osoby, patrząc na jego buzię, na jego posturę, na jego gesty. Dziecko się tego uczy. Jest to związane z teorią mentalizacji. Jeżeli chodzi o nastolatka, to nastolatek już ma pewien bagaż i wiedzy, i doświadczenia, i własnych przeżyć. I on lepiej może ukrywać swoje emocje. Z nastolatkiem należy rozmawiać. Żaden nastolatek nie przyjmie naszych sądów a priori, bo tak i koniec. Z nastolatkiem trzeba wejść w dialog. Rodzice, opiekunowie mają obowiązek przedstawić dziecku swoje własne zdanie. Powiedzieć: ja uważam tak. I według mnie to powinno wyglądać w ten sposób. Jeżeli masz inne zdanie na ten temat, porozmawiajmy. Czasem jedynym wyjściem z sytuacji w przypadku nastolatka jest kompromis, tak? Ale czasem nie ma innego wyjścia. To, co jest bardzo ważne przy emocjach, to rozmowa o nich. Warto wynaleźć taki kawałek, znaleźć taki czas, żeby usiąść i powiedzieć: synu, mnie też jest trudno. Ja nie mam recepty, jak być dobrą mamą, ale kocham cię, jestem.
Możesz ze wszystkim do mnie przyjść. Mnie też jest trudno w tej sytuacji, w pracy, z nadmiarem obowiązków. Widzę, że coś się dzieje złego. Co się dzieje złego? Możemy o tym porozmawiać? Jeżeli nie chcesz teraz, to ja jestem. Ja myślę sobie, że każde dziecko jest białą kartą niezapisaną i od pierwszego kontaktu rodziców z dzieckiem tę kartę zapisujemy. Każdy z nas zapisuje tak, jak potrafi. To, co jest bardzo ważne, to nauczyć dziecka wiary w swoje możliwości, pokazywać mu, możesz się zmierzyć z tą trudnością, możesz mieć takie doświadczenie, dasz radę, wierzę w ciebie. Pomóc mu, ale też jeżeli będzie miał jakąś porażkę, jeżeli będzie sfrustrowany, powiedzieć: nie martw się. Nie wszyscy popełniamy błędy, ja również, ale poprawisz to, można to zmienić, dlatego że tego typu doświadczenia potem powodują, że młodzi ludzie sięgają po nowe wyzwania, po nowe doświadczenia, po nowe możliwości i, to, a, i przez to szukają swojego miejsca i swojego szczęścia, gdzie będzie im najlepiej. Wszystkie emocje nam są potrzebne i wszystkich emocji doświadczamy, te, które są trudne dla, w odbiorze w ogóle społecznym, typu złość na przykład, bardzo jest często mylona albo jest pod płaszczykiem smutku, pod płaszczykiem ym, obojętności, pod płaszczykiem czasem drażliwości, tak? Ym, takiej y, udawanej radości przez łzy, przez, ym, w, w jakimś takim innym wymiarze. Jeżeli doświadczamy emocji jakichś w danym momencie, to znaczy, że nie możemy doświadczać innych, że który, te, które, których doświadczamy, są dla nas adekwatne i najważniejsze. Płacz nikomu nie zaszkodził. Płacz w pewien sposób wentyluje, obniża napięcie, u-, powoduje dystans do siebie, do tego, co przeżywamy, oczyszcza, tak bym powiedziała. I tu nie ma znaczenia płeć. Tak samo jak śmiech. Regeneruje bardzo, też od razu pokazuje inną perspektywę. Nie bójmy się, jak się zezłościmy, powiedzmy, powiedzmy o tym. Bardzo trudno powiedzieć, zezłościłeś mnie, zdenerwowałam się na ciebie, nie podoba mi się to, co robisz. Nawet w, w bardzo bliskiej relacji jest to trudno powiedzieć, ale tylko tego typu rozmowa może pokazać drugiej osobie perspektywę tej pierwszej, tak? Co dla niej jest ważne, co może być raniące. My nie rodzimy się z tą umiejętnością. Tę Tej umiejętności uczymy się przez doświadczenie, czyli przez pewne sytuacje, które miały miejsce w naszym życiu.
Jeżeli niepokoi Cię zachowanie Twojego dziecka, poszukaj fachowej pomocy. W Polsce działa już ponad trzysta ośrodków środowiskowej opieki psychologicznej i psychoterapeutycznej dla dzieci i młodzieży. Jest to pierwszy poziom referencyjny systemu ochrony zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży. Psycholodzy, psychoterapeuci i terapeuci środowiskowi mogą pomóc w przypadku wystąpienia u dzieci i młodzieży objawów problemów psychicznych. Z pomocy można skorzystać bezpłatnie w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia i bez skierowania lekarskiego. Aktualną listę ośrodków znajdziesz na stronie w w w kropka n f z kropka gov kropka p l ukośnik dla pacjenta ukośnik informacje o świadczeniach ochrony zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Zadzwoń i poproś o wsparcie. osiemset dwanaście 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 lub skorzystaj z czatu na b r p d kropka gov kropka p l. Dowiedz się więcej na gov kropka p l ukośnik opieka psychologiczna.